Patyczek albo mech, ale mech możemy tylko zebrać, kiedy jest...
Patyczek.
Poczekaj, kochanie, możemy zebrać tylko wtedy, kiedy jest powywracany do góry nogami albo wykopany przez jakieś zwierzątka. Teraz często sarenki podchodzą, kopią sobie i skubią młode listki, więc jak zobaczycie, że mech już jest taki wyrwany z ziemi, to można go zabrać. Ale nie wyrywamy mchu z ziemi, bo on jest pod ochroną, dobrze?
A co to jest pod ochroną?
Że nie można go zrywać i nie można wynosić.
Mech.
Mhm. A tu tak, tu jest kawałek mchu. To słuchajcie, jakieś listki, jeśli będą wam się podobać, jakieś kawałki kory, jakiś mech.
Ale to...
Jak wam się uda coś zebrać i już będziecie mieli rączki zajęte, tak? To wtedy wrzucamy do torby, bo ja mam ze sobą torbę, możemy to wszystko zanieść. I teraz tak, jeszcze mam prośbę, że nie wybiegamy w las, trzymamy się na razie bliżej drogi. Możecie tu kawałek wejść, tu kawałek, ale nie wybiegamy w las. W las pójdziemy sobie później, ok? Dobra, to wędrujemy i po drodze, jak ktoś...
Zosia!
Słuchajcie, bo tu jest chyba jeszcze wolno.
Zosia! Co to jest?
O!
Jest kora!
Jak ktoś ma korę, to jeszcze wrzucamy i ustawiamy się i wędrujemy.
A ja mam bazylę.
A, okej.
Ja mam badyle.
Chodź. Przyda się, przyda.
Dobrze.
To też się przyda, okej. Grzyby. Okej. Słuchajcie, a zobaczcie, jak myślicie, co tutaj jest? Tu.
Jola. Bazyl!
Okej, wracamy na miejsca. Słuchajcie, jeszcze raz powtórzę, klejów nie trzymamy na piankach, bo pokleimy i pójdziemy do lasu i będziemy siedzieć na poklejonych piankach. Okej?
Ale co to tak jest?
Okej, okej.
Zaraz nie.
Ale macie pomysły. Tu jaki leśny lud, cały w mchu. Słuchajcie, ręce, nogi, cienkie patyki, bo tutaj jeszcze widzę, że rąk nóg nie ma. Jak ktoś już nie używa kleju, kochanie, zobacz, trzymasz klej zamiast go podać.
Robię tylko jeszcze nowy ci dam.
O, teraz weźmiemy. Podajcie klej od razu obok, jak już ktoś coś przykleił.
Klej?
Ale
Proszę panią.
Odwrotnie, pokaż mi.
To prawie to.
trzymać, te patyczki ci spadną, są za grube.
O.
A ja już skończyłem mojego.
Ale takie cieniutkie, bardziej cieniutkie.
A, noga!
No, tam takie cieniutkie gałązki. Zobacz, tutaj.
U mnie znowu to się naleciało.
Zobacz. Zobacz.
Co tak?
Takie cieniutkie.
Ja potrzebuję klej.
O, i one się będą trzymać.
Kto mi da klej?
Możesz sobie takie cieniutkie.
Kto mi da klej?
Okej.
Dasz mi klej? A zaplałaś mi!
Więcej kleju musisz na całą nóżkę.
I to tu leciał.
Ała, na całą nóżkę.
No bo Olek musi jeszcze na nogi.
Elegancko, elegancko,
Piękne. Najładniejsze.
Ale ja jeszcze na ręce i na nogi.
elegancko. Dobrze, jak nie używasz kleju, podaj dalej, dobrze?
A tu jakie cuda, jakie ładne.
Bo dzieciaki czekają. Dobrze, wow, ale super.
Ale nie rzucamy klejem.
O, zrobię.
Pokaż pani.
Podaj, podaj.
Ej, a siłkę można z czegoś
Ale
Elegancko.
zrobić? Filip, ja ci pokażę.
Ale jaka fryzura fajna, nie?
Ale no! Idę to
I Zuzia sama to zrobiłaś? Pani nic nie pomogła?
Ja poszłam tam.
Proszę panią, Olek mi nie chce dać, tylko idzie tak.
Nie wierzę, trochę pomogła. <laughs>
Wiem.
Nie, ani jednej osobie nie pomogłam.
No.
W sumie.
Trochę tu jeszcze na...
Jednej przytrzymałam mech tylko. Korę, bo za dużo.
Pod kogo
Oj, przytrzymałam jedną. Jest już, ale szybko! O nie!
Klucz!
Okej, jeszcze klucz gdzieś musi być. Szukajcie, szukajcie. Kto znalazł to zadanie? Trzymaj. Ale tutaj klucz, słuchajcie, gdzie klucz miał? Gdzieś, gdzie zadanie? Nie odbiegamy. O. Jest?
Mam! Tu! Marcelina.
A, zdjęliście? A, chciałam wam zrobić. Okej. Dobrze. Marcela, znalazłaś? Dobrze, to ty trzymasz, ty otwierasz. Otwierajcie. No można im tu też zrobić, jak oni się tam, oni zawsze się W którą stronę? Ja nie wiem, to już wy musicie rozwiązać.
Lewo albo prawo.
Słuchajcie, jak nie rozwiążemy trzech zadań, bardzo ważne, jak nie rozwiążemy trzech zadań, to nie wyjdziemy z tego lasu.
No ja nic nie widzę. Ej, bo ja nic nie widzę.
Więc, no, musimy rozwiązać, takie jest zadanie.
Złożyłaś. Ja nic nie widzę. A znajdźcie dwa Jasiu drzewa
Chodźcie, słuchajcie. Klucz!
oddalone
Chodźcie, chodźcie, jeszcze nie szukamy, nie wiecie, o co chodzi.
od Maja. Ale nie przez.
Okej. Most linowy, takie jest zadanie, taki jest tytuł zadania.
Ja mogę. Jasio! Ja mogę.
Znajdźcie dwa, ale jeszcze słuchajcie, jak przeczytam, nikt się nie rusza, ustalimy sobie dobrze najpierw zasady. Znajdźcie dwa drzewa oddalone od siebie około 3 metry i zamontujcie w przestrzeni między nimi dwie liny tak, abyście mogły przejść po nich, nie dotykając ziemi. Wróćcie tutaj do mnie, bo musimy to sobie omówić. Co musimy zrobić?
Linę wziąć.
No ale najpierw, co musimy zrobić?
Znaleźć dwa.
Drzewa.
Dwa drzewa. Oddalone od siebie o ile?
3 metry.
O około 3 metry. Ile to jest metr? Ktoś wie? Ale jeszcze nie szukamy. Jeszcze nie szukamy, zapraszam. Chłopaki, dziewczyny, zapraszam.
Jasiu.
Jasiek, bo nie zdążył, zapraszam.
Anastazja.
Ile to jest metr? Kto wie, ile to jest metr? Mniej więcej.
3.
Jak rozłożycie rączki, rozłóżcie rączki wszyscy, to mniej więcej będzie, no tak na oko metr, ok? Czyli takie trzy odległości możecie sobie sobą zmierzyć, trzy odległości i tam musimy zamontować liny.
Nie ruszajcie, bo się przewróci.
Ale chodźcie, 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 chodźcie. A co się trochę w końcu zaangażowali w tym lesie?
Takie coś
Cały czas idzie.
Słucham?
No tu cały czas idzie.
A, okej, taka tu ekipa jest. To znaczy, Boże, ekipa. Okej, dobra, mamy to, obtaczamy, bo trzeba zawiązać. Starczy tam, czy nie?
Nie da się.
Za mało. Dobra, to tu wiążemy. Puśćcie. To tu wiążemy. Okej, wiążemy, wiążemy, wiążemy i tu musimy też męską pomoc poprosić, bo się pani Natalia ostatnio rozsypała zdrowotnie.
O, Kowi od razu zawiązać buta.
Już nie ma takiej mocy, jak miała.
Ja mogę być pierwsza.
Dobra, jeszcze tu jakbym mogła jakiegoś pęka mocnego.
Dobra. Zaciągnę.
I uwaga, a wszyscy
Bo ja wymyśliłam ten pomysł. Bo ja wymyśliłam pomysł.
za mną, za mną, za mną, za mną, za mną.
Janku.
Ja nie umiem.
Myślę, powinno być ok.
Zobaczcie. Proszę. Poczekaj, poczekaj. Okej, no możesz się tutaj. Mhm. Okej. I idziemy.
Trzymaj się.
Ja już nie trzymam. Elegancko.
Pięknie.
Elegancko.
Bokiem nogi, stopy bokiem.
I kto przejdzie, słuchajcie, ustawia się tu za mną, tu robimy później ekipę osób, które przeszły.
Ale na wprost dała radę.
Trzeba by było ją zasadzać.
I zeskakujemy.
Nie, ona tam. O.
Słuchaj, i tu się ustawiamy, między tymi drzewami. I następna osoba, zapraszam, ja pomagam wchodzić.
Czekaj, stajmy z tej strony, będziemy jakby co, to no.
Dasz radę? A tutaj macie, super, nie jestem potrzebna w ogóle. Elegancko.
Wow!
A?
Trzymaj się, trzymaj.
Ale mamy tu zadanie do wykonania. Super.
O, trudne.
Super, super.
Nie jest łatwo, nie.
Ale dobrze, radzi sobie bokiem na tym, staje dobrze.
Dalej, następna osoba.
Dawaj, Manti.
Manti sięgnie?
Może nie sięgnąć jedynie.
Manti jest niższa.
Daję tu ramię pomocne. Elegancko. Ja sobie radzę.
Mandy jest też gibka.
Elegancko. Elegancko. Super! Ekstra! Zapraszam.
Dawaj, Antonina. No teraz zobaczymy, jak się wykaże Antonina. O!
Elegancko.
O, ty, o!
Elegancko.
Jeszcze inna technika.
Stary alpinista.
<laughs>
Stary alpinista ta Antonina.
Wejdzie?
<laughs> Dawaj, Laura, tak, drzewa, dobrze, dobrze kombinujesz, dobrze.
Elegancko. Nie jesteśmy im w ogóle już potrzebni. Elegancko. Super.
Dobrze.
Elegancko. Elegancko, elegancko.
Złap się drugą ręką.
O, w tym lesie moglibyśmy siedzieć, siedzieć. Tu tyle rzeczy można fajnych robić.
Tak.
Tam jeszcze gliny mamy, ale nie będę ich brudzić, nie? No, chyba mówiła, że jak coś. No ale dobra.
Dawaj, Żenia, do przodu, no dawaj krokami.
Większe kroki. Większe, bo godziny większe.
O, facet.
Elegancko, nie, nie, nie. Wracamy. Gdzie jest nasza brama? Gdzie jest nasza brama? Wracamy. Zamykam oczy. Gdzie jest nasza brama?
O, dawaj, dawaj, facet, no.
Dobrze. Dobrze, Żenia.
Wszyscy zdążą.
I zeskakuj.
Dawaj, tak.
Ekstra, skakuj, skakuj. I tu czekamy.
On chyba jak się urodził, to coś miał z nogami, bo tu ma taką przez całość taką bliznę.
Elegancko.
Może coś z biodrami miał.
To kto?
Żenia.
A.
Leci jak normalnie.
No elegancko. Każdy sobie, ale dziewczyny, stop, no proszę was.
A jest.
Elegancko. Im to jest ciepło, bo oni się cały czas ruszają, nie?
Nam też, mnie też.
Tak?
Mi zimno. Ja
Mnie ma też.
Mnie w plecy.
zgubiłam, kurde, ten pas, który mi tu trzyma takim tym i 2 dni temu na warsztatach nie wiem, gdzie go mam i tak się właśnie też...
A ja się złapałem za tym, co tam.
Tak to mi to bardziej trzyma i mogę się tak bardziej ten, nie?
Dobrze. Dziewczynom to idzie lepiej.
I następna osoba. Dawaj, dawaj, dawaj!
Weszłam to mi nie trzeba było łapać się za drzewo, bo ja już jestem duży.
Wiem, Ola normalnie.
Olka idzie jak przecinak.
Jak przecinak, no właśnie, miałam powiedzieć.
No ale Olka bokiem też idzie fajnie, bo to niektórzy idą na wprost, a niektórzy właśnie bokiem butami.
Tak, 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 zależy jak...
Boczkiem gdzie trzeba powierzchnia.
I wtedy, o, widzisz, Zośka tak idzie. Tak, nie no, dobrze idzie.
Elegancko, elegancko.
Dobrze idzie.
Tylko potem jest pod górkę, trzeba tak wyskakiwać.
Tak, cieplej. Hello. Cieplej.
Tak, tak się robi?
Tak, a pewno. Naprawdę.
Nogi to mi ciepło, tu mi zimno.
Ale nie, ale to ręce.
Tak bym musiała zacząć robić.
Mnie gdzieś tam po plecach, gdzieś tam powiem.
Idzie. Amela, super!
Ale od razu cieplej.
Ja jestem najlepsza. Dziewczyny, tu jest koniec!
Chłopacy, chłopacy. No spokojnie, tu możemy na spokojnie.
Bo tam stoi...
Marcelina za drzewo, za drzewo. Tam, tam, nie tu, ale tu. Żegnam panie.
Chodźcie tu, możecie między tymi dwoma drzewami tutaj stoicie.
Żegnam panie.
O.
Można w dwóch przeglądać. Gdzie jest brama? Gdzie jest brama? Dziewczyny, gdzie jest brama?
Wow, ale to trudne. To nie jest trudne. To jest łatwe jak bułka z masłem. Postaraj się zamknąć oczy. Hania spadnie, bo ona ma kalosze.
Elegancko. Patrzę, ile mam czasu.
Ona ma kalosze. Tylko nie
Elegancko.
No i jak nie przejdzie?
I następna osoba już się szykuje.
I jak ci nie przejdzie? O nie, ona nie przejdzie.
A, ale łach,
Tu.
Dała se radę.
ja tu niepotrzebna.
<laughs> Dała
Myślałam, że to będzie...
Jak se dała radę,
niższa, ale dała se
Patrzcie, odbicia,
myślałem, ale gorzej jakby nie
radę.
elegancko.
trafiła.
Ale jak ten, no.
Ale miękko jest.
Ale mały ma rozmiar.
Jak sobie.
Ha.
Elegancko.
Dawaj, Anastazja, dawaj, dawaj, do przodu ręce.
Przekładaj ręce. Cyk, cyk, cyk.
Przekładaj ręce. Tu nie patrz się na nas, tylko ręce przekładaj. Dobra, i schodzisz.
Nie musisz do końca.
I następna osoba.
A ja poszłam do samego pętla i do samego drzewa. Ja też. A nie metr.
Możecie dopingować.
Ja weszłam tu.
Zosia, jesteście w lesie.
Cicho, żeby wszystkie zwierzę nie wystraszyć.
Nie, ja weszłam tam do drzewa.
Maja, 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 Maja.
Maja, Maja, ja, Maja, Maja.
Zobaczcie, da się dopingować ciszej, prawda? No ekstra.
Kiedy ja będę to się nie
I następna osoba się szykuje.
Ej, patrz na kalosze tych drzewo.
Następna osoba, zapraszam.
Nasze różki drzewo.
Ola się boi.
Ola, dawaj, dawaj, dasz radę.
Ja też tak właśnie zrobiłem jak Ola.
Świetnie.
Ja też tak zrobiłem. Ola! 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 Ja skoczyłam. Upadnie na niej. Ja też tak zrobiłem. Złapałem,
I następna osoba się szykuje. Ja tu w ogóle nie jestem potrzebna. Żadne plecy pomocne.
Do za drzewo, za drzewo tam. Tam za drzewo.
Rzucamy koleżanków, kolegów. No co ty? No jak kolega odrzuci, to będzie.
Co?
Nie widzę żadnego następnego zadania.
Nie, proszę panią, bo dziewczyny u nas w klasie tylko a potem się dziewiątym im
Bo mi się wrócić tam znowu na piach.
Chwilę.
oddaliśmy mocniej.
I następna osoba się szykuje? No.
Kuba! Zobaczymy, jak to będzie z tą Kubą.
Słucham?
Kuba jak Kubuś się.
Chyba jak w ogóle na ziemi to było.
Kubuś dotykałeś.
Okej, następna osoba.
Wow.
Bo ty jesteś taki.
I następna osoba.
A ja... Marcel.
Zdążymy, wiecie?
Marcel to dawaj, Marcel.
Ale nie, chłopaki. Pamiętajcie, zobaczymy, jak
Dalej, Jasiu, ho.
Jasiu.
starczy.
Jasiu!
Jasiek, idziesz czy nie?
To ile
Chodź, ja ci pomogę, bo zadanie nie będzie wykonane i nie będziemy mogli drugiego znaleźć. Chodź, pójdziemy razem. Chodź. Ale spokojnie, ale nie, spróbujmy. Mi też się tak wydawało.
A to może... Ja mogę też wolny
Ale spokojnie. Jak nie będziesz miał ochoty, to spokojnie. Poczekajcie.
Lejka zęba.
No Jasiu, ja będę z tej strony, a pani Natalia będzie.
Jasiek, chodź, tu się łapiemy.
Na drabinkach lata.
A babcia?
Idziemy.
A tamten Tak.
Super. No i co, Jasiek?
Dobrze. Przesuwaj rączki.
Dalej, Jasiu.
Dobrze. Dasz radę.
No i już.
No i w czym problem był? I w czym był problem, Jasiek?
Elegancko.
Wchodzi.
O, jeszcze trochę i na drzewo wejdziesz.
Drzewa ci braknie, już dobra.
Okej, słuchajcie, wracamy na pianki.
No i w czym był problem? Ja nie rozumiem.
Wracamy na pianki, ja to zaraz odwiążę, bo to... Chodźcie na Czekajcie.
Ja znalazłam.
Brawo!
Zosia?
Super, jak sobie poradziliście.
Ja. Razem znaleźliśmy.
Kolega, który wszedł na drzewo, proszę rzucić.
Razem znaleźliśmy.
Gdzie jest zadanie?
To ja.
Chłopaki? Otwieramy.
Znowu Marcelina jest.
Jasiek, nie śpimy. Do góry, miękkie podnosimy.
Miękki.
Nie, nie, to się nie liczy.
Mek.
Okej, zaliczone. Dobrze. Teraz coś twarde było. Zielonego. Zielonego do góry. Do góry, coś zielonego, zielonego. Super. I ostatnie, coś miłego.
Mech.
Co jest dla was miłe? Podnosimy do góry coś miłego.
Antyprespirant? Może Zosia antyprespirant.
No ale podnieście, co znaleźliście miłego?
Parobek!
Cicha.
Jeszcze nie wszyscy podnieśli, ja nie widzę miłego w górze.
Otrzep się. Patek!
Coś miłego do góry, do góry, do góry.
Patek!
Co jest? Masz? O, super. Chodźcie, jest!
Ola ma. Mam, Pania. Ja miałam. Ja miałam. A kluczyk?
Dobrze, poczekajcie, kto znalazł kluczyk?
Ja.
Stop, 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 stop.
Nie.
Stop, stop, stop. Hania czy kolega? Kto znalazł kluczyk?
Ja. Ja. Nie, Amelka nie znalazła.
Okej. Filip, zapraszam. Otwierasz? Chodźcie szybko do zadania, bo to ostatnie zadanie.
Masakra.
Ja idę.
Okej, otwarte. Ja tylko tu wezmę, wyciągnę. Czekajcie, ja już przeczytam. Uwaga, uwaga, uwaga. Ostatnie zadanie. Ciekawe, co tu jest. Jesteście gotowi? Chłopaki, bo to chyba czuję nosem, że to zadanie, które się chłopakom spodoba. Uwaga! Leśny szałas. Zbudujcie szałas, poczekajcie, wykorzystując znalezione patyki i gałęzie.
Taki?
Słuchajcie, mamy mało czasu, nie uda nam się zbudować nowego, zatem możecie dobudować do tego, ok? Możemy się tak umówić? To zbieramy patyki, dokładamy i budujemy.
Ale zepsuty.
No.
Tu dajcie! Tu!
O.
Panią! Proszę pana, ja wziąłem ten patyk.
Tu.
Ja wziąłem ten patyk akurat.
Nie no, ej, nie przesadzajcie. Nie, nie, nie. Tamten za duży jest.
Ała! Ała! Złamał się!
No i dobrze, że się złamał.
Jeszcze trochę. Do góry! Jakie wielki! Zosia! Mam!
Ej, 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 ej.
To jest za duże, na głowie.
Łoma. To zatrzemy o drzewo.
Proszę pana!
O.
Dziewczyny, stop!
Proszę pana!
Nie no, ej, co wy takie...
Uwaga, zaliczam zadanie, zaliczam zadanie. Wszyscy wracają na pianki, zbierają swoją piankę do ręki. Chodźcie, szybko, szybko.
Już dziewczyny, zostawcie to. Gdzie wy z tym? O tyczce, zostawcie to! Dziewczyny!
A gdzie my idziemy?
Pianka na pianka. I ustawiamy się za mną.
Worek się prawdziwy.